Kucnę to będzie przeszkadzał ci, czy nie? Jak tu kucnę?
Nie.
Przeszkadza ci tak?
Nie, spokojnie.
No, na początku trochę podeszliśmy, tak można powiedzieć, na luzie do tego meczu, że mieliśmy tam parę problemów, ale z biegiem czasu, po strzeleniu tych pierwszych dwóch bramek, po tej trzeciej, ja myślę, że kontrolowaliśmy przez całe resztę tego meczu, to spotkanie. Niezła gra w przewadze, wykorzystaliśmy przewagi, strzeliliśmy w odpowiednich momentach bramki. No ja myślę, że no, to są tylko 3 punkty, no ale na pewno cieszy zwycięstwo.
Zawodnik meczu?
No.
Słyszysz mnie?
Tak. Bepie strzelił dwie?
Pierwsze.
Wiecki strzelił dwie.
Ale Piotr też.
Bepieprz też chyba, nie?
Mhm.
Ósmą i czwartą, tak.
I czwartą, tak.
No niech będzie Wiecki.
On?
Albo niech będzie Bepieprz.
Czy po wcześniejszych, słabszych meczach Unii spodziewał się pan, że będzie tak łatwo?
No, na pewno się nie spodziewałem, że będzie tak łatwo, bo tutaj w przygotowaniach Unia zagrała bardzo agresywnie na nas. Spodziewaliśmy się tego dzisiaj. No, wyszli bardzo skoncentrowani. Wiadomo, że nie jest łatwo, jeżeli się przegrywa dwa mecze, nie jest łatwo złapać ten rytm i po prostu nagle wszystko zmienić, żeby to funkcjonowało. No ale ja myślę, że myśmy zagrali też niezły hokej i tak jak powiedziałem, strzeliśmy w odpowiednich momentach bramki, no i okej, 8-2, ale to są też tylko 3 punkty. Wiadomo, że cieszy zwycięstwo.
No właśnie, Katowice też mają przemeblowany skład, też nowi zawodnicy, a jednak widać to zgranie i ten kolektyw.
No, w dniu dzisiejszym na pewno, ale zgranie kolektyw. No my też potrzebujemy czasu. Wiadomo, że mamy praktycznie całkowicie nową drużynę i też potrzebujemy trochę czasu, żeby się zgrać. Jeszcze tam niektóre rzeczy nie są na 100%, ale pracujemy nad tym, no i staramy się każdy dzień dać siebie wszystko, żeby to funkcjonowało w meczach i żeby przynosiło wyniki.
Wydaje się, że nowy bramkarz Katowic będzie jednym z lepszych w naszej lidze.
No nie wiem, czy w naszej lidze, ale ja myślę, że jest na pewno podporą, stuprocentową podporą w naszej drużynie i z tego się cieszymy, no byle tak dalej. No.
W pierwszych meczach miał pan problem z tym, co zarzucano wcześniej, że będzie miał pan problem z karami swoich zawodników amerykańskiego pochodzenia. Dzisiaj było to spokojnie. Jak pan sobie radzi?
No, wiadomo, że tam mieliśmy parę meczy, że graliśmy trochę, można powiedzieć, długo w osłabieniach, czy 5-4, czy 5-3, ale rozmawialiśmy na ten temat i my chcemy z dnia na dzień być lepsi, chcemy wyciągać wnioski, to co zrobiliśmy źle, nad tym pracujemy, no i myślę, że <clears throat> jesteśmy na dobrej drodze.
Czy może pan tak uczciwie powiedzieć, jaki jest cel Katowic w tym sezonie?
Uczciwie jest utrzymanie się.
Tak? To może co, wszyscy już do trenera?
To dziękujemy bardzo w takim razie, nie będziemy pana przetrzymywać.
Proszę bardzo. To jeszcze zostawmy.